Rola inwestycji infrastrukturalnych w kreowaniu wzrostu gospodarczego. Konferencja pod takim hasłem odbyła się w ratuszu. Na zaproszenie prezydenta Kielc Bogdana Wenty odpowiedzieli m.in. parlamentarzyści, świętokrzyscy samorządowcy, wśród nich wójtowie i burmistrzowie gmin Kieleckiego Obszaru Funkcjonalnego, kieleccy radni oraz przedstawiciele instytucji odpowiedzialnych za rozwój lokalnej infrastruktury transportowej. Mówiono o tym, jak kluczowe znaczenie dla stabilnego wzrostu gospodarczego ma dobre skomunikowanie miasta i regionu za pomocą dróg. Także o problemach i wyzwaniach, które stoją zarówno przed samorządowcami, jak i osobami kreującymi politykę transportową na szczeblu krajowym. Analizy na ten temat przedstawili eksperci i analitycy w dziedzinie transportu publicznego i zrównoważonej mobilności Michał Wolański oraz Wiktor Mrozowski. Według badań czynnikiem, który w zasadniczy sposób wpływa na rozwój danego regionu, są zasoby ludzkie. Ale aby dowieźć ludzi do pracy oraz ułatwić im codzienne życie, potrzeba dobrych dróg, a także organizacji różnych form transportu. W ślad za inwestycjami w transport idą kolejne, a to, zdaniem specjalistów, przekłada się na zarobki mieszkańców danego regionu.
Jeżeli mówimy o inwestycjach, o przyciągnięciu, potrzebne nam są drogi komunikacyjne, czyli trasy szybkiego ruchu, jak i też kolej. To są te rzeczy, dodatkowe argumenty, aby na mapie naszego kraju nasz region, jak i nasze miasto jako stolica regionu były jeszcze bardziej uwidocznione i miały dodatkowe argumenty połączeń w różnych sieciach, także komunikacyjnych. Więc sądzę, że ten temat transportu lokalnego, ale w tej przestrzeni szerokości mapy nie tylko regionu, ale wszystkim naszego kraju jest bardzo ważnym elementem, że ta inicjatywa w tym kierunku pójdzie, aby na przestrzeni też inicjatyw lokalnych i samorządowych, jak możemy uczestniczyć w realizacji planów rządowych, które rzeczywiście wszyscy staramy się o to, dlatego obecność właśnie polityków jest bardzo potrzebna, reprezentujących nasz region, nasze miasto także w polskim Sejmie czy w Senacie, aby w tych zapisach, które dotyczą strategii rozwoju także naszego kraju, miasto Kielce, jak i województwo świętokrzyskie miało także właśnie dostęp do tych tras szybkiego ruchu, a wszystkim także do sieci kolejowych.
Na przykładzie licznych polskich miejscowości widać doskonale, że dzięki poprowadzeniu w ich pobliżu nowych autostrad weszły w okres intensywnego rozwoju. Inwestycje w infrastrukturę drogową wymagają jednak ogromnych nakładów finansowych, a samorządy mają ograniczony wpływ na to, które inwestycje o znaczeniu krajowym zostaną w pierwszej kolejności zmodernizowane lub zbudowane.